Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Leszek Szczurek. Przemyślenia dnia każdego. Wiersze wybrane. List do Pana Boga. Pochyliłeś się, Panie, nade mną, nie wskazując mi drogi. Dałeś mi, Panie, niepewność i szczyty bym ujrzał wysokie, to wciąż za mało bym mógł żyć. Ujmij, Panie, w swe dłonie wśród zapomnień i westchnień promyk życia mego, a zrozumiesz duszę poety. Dałeś mi, Panie, tak wiele. Dlaczego? Ziemia, pulsująca planeta, maleńki punkt w przeogromnym wszechświecie i my, wielcy, ważni, nazwani człowiekiem, niczym marionetki. Nasza wielkość jest zbyt ogromna, wspinamy się po szczeblach blasku, a Syriusz za firmamentu ukazuje nasze dokonania. My trwamy nadal w tym już zmęczonym świecie i trudnej nieskończoności, widząc swój kres. Słoneczne skrzydła, cichy i ciepły poranek przesyca swymi barwami i rozlewa się leniwie po okolicy. Dziś po latach przystanąłem tu wpatrzony w kroki z własnej przeszłości. Widzę szczyty gór, z których emanuje spokój, emitując jakąś łagodność, unosząc się na skrzydłach swej duszy. Widzę, światło jest tak blisko, że wystarczy się odwrócić, by spojrzeć mu w twarz. Czytał Bogdan Dmowski.